Dzisiaj właśnie Suśka tutaj zjada pasztecik, który Kasia jej tu daje. I zobaczcie, ona takie fajne oczka robi. My to zawsze lubimy patrzeć, jak ona taką mordkę, nie Kasia?
Aha.
Ona taką mordeczkę małą, fajną robi.
Taka brudziutka.
No, no jak taki dzidziuś. I tą łapką zawsze tak trzyma. Teraz akurat nie trzyma Kasi, tylko trzyma się kanapy. Zobaczcie, jak ona liży. Tylko żeby nie wybrudziła mi tu kanapy, Kasia. Bo mi zaraz załatwisz tutaj kanapę. Ojej, no jak ona nie? Jak słychać, jak ona mlaszcze.
No tak, a co nie wolno?
Kicia, nie wolno mlaskać. To jest niekulturalnie.
Ona futro jej spadło.
Ona jest szwabka typowa, jeszcze beknie.
Poczekaj, muszę... O, matko.
No o, o, zobaczcie. Zobaczcie, gdzie ona tam, tam sobie usiadła. Jak się wspięła, ludzie. Jak się wspięła. Jeju, Kiciu.
To na moim palcu jest.
Jaka ty jesteś zachłanna.
No, ale ona stoi.
Jaka zachłanna Kicia.
No tu mam na palcu.
Nie, ona chce to.
<laughs> Nie wiem, czy tam jeszcze coś jest.
Już starczy, Kiciu. Pani tu futruje. Nie było dużej pani w domu, to mała tu futruje.
Już zjadła.
To jest moja Kicia. Znacie Sisi? Sisi dzisiaj chce jeść, tak jak zawsze. Tu jest saszetka i musi dostać Kiciula, nie Kiciu? Musisz dostać jeść. Tak, pani ci da, już ci daję. Kicia dostała miam miam, proszę jak ładnie je, już się uspokoiła. A teraz muszę wam coś pokazać, bo ja wczoraj wracam z pracy, wiecie, a w przedpokoju stoi pudełko plastikowe, pomarańczowe. Ja tak sobie myślę, to chyba nie prezent dla mnie, to chyba nie prezent dla Pedra. I się zastanawiałam, cóż to jest. A teraz wam pokażę, ale wezmę Pedra ze sobą, może on pomoże mi rozwiązać tą zagadkę. Cóż to takiego jest? Takie pudełko dziwne. Czekajcie, pokażę wam najpierw z boku, jak ono wygląda, dobra? O, takie pudełko stoi u mnie w przedpokoju od wczoraj. I tu jest A, Vermessungsgeräte, czyli to jest do mierzenia przyrząd. Pedro, to jest przyrząd do mierzenia i Paulo przyniósł ze szkoły. Powiedział, że to jest od tego, od matematyki, że nauczyciel mu daje, ale nie wiem teraz, czy to od matematyki mu dał. Tu pisze Vermessungsgeräte, to jest urządzenie do mierzenia. Vermessung, ale czekaj. I teraz yy, ten, może Pedro tu otwórz.
No i tak to wygląda to urządzenie, zobaczcie. O, tak to wygląda, ale co teraz z tym się robi, to ja nie wiem. A, tu zobaczcie, tu jest taki odważnik. A, czyli tym ciężkość. To jest jak przy fizyce, czy co? Na pewno. Albo jak daleko poleci, nie wiem.
No może.
No, coś to ten. W każdym razie, wiecie co? Zapytamy Paula. Jak wstanie, bo jeszcze nie wstał. Chłopiec jeszcze śpi. O, zobaczcie, jeszcze jest taki śrubokręt. A to? Jakiś taki plastik. Zapytamy Paula, co on będzie mierzył tym urządzeniem. Pierwszy raz na oczy widzę takie urządzenie. <laughs> Wiecie co? Wzięłam i zaczęłam szukać, cóż to, cóż, czego to dotyczy ten sprzęt. No i okazało się, że to jest sprzęt geodezyjny do pomiaru terenu, wytyczenia działek, obiektów, tam wiecie, sprawy geodezyjne. No. Hmm. Nie wiem teraz, cóż Paulo będzie tutaj mierzył w terenie, ale widocznie jakieś zadania mają do zrobienia, bo mówił mi, że dostanie jakiś sprzęt z matematyki, ale z matematyki? Nie wiem. Dobra, zapytamy, jak przyjdzie, cóż takiego będzie mierzył, a może nawet zabiorę was i zobaczymy, jak on tam mierzy. Sama jestem ciekawa. Pedro, też jesteś ciekawy? Jak to się mierzy?
No.
Paulo pewnie przeszedł instruktaż tego.
No tak.
To no, chciałabym zobaczyć też, jak to się mierzy, nie? Takie, tak, taką maszynką.
No.
Tylko z tego, co ja widziałam, to jeszcze była taka maszynka z takim okiem. Oni tak patrzą, nie?
No.
Też.
No.
Może to jest bardziej, tamta jest bardziej nowoczesna. A może ta jest bardziej taka yy, stara. No. Dzisiaj u nas, słuchajcie, pogoda jest brzydka. Zaraz wam zresztą pokażę. Znaczy brzydka, no nie pada, nie ma mrozów chyba, ja nie wiem, chociaż wczoraj mówiłam do mojej mamy, wiecie, że ciepło jest, a potem spojrzałam, spojrzałam w telefonie na, na pogodę, a tam były tylko dwa stopnie, więc wcale aż tak ciepło nie było. Ale teraz e, widzę za oknem zachmurzenie i brzydką, ponurą pogodę. I chcieliśmy pojechać do Liechtenstein. Nie wiem, czy... Chyba raczej odpuścimy, nie?
No.
Bo pogoda jest e, taka sobie. Wiecie co, już ktoś mi pisał, że my chodzimy sobie nad wodospad w taką pogodę. Ale nad wodospad to ja sobie tam kawałek od domu to mogę sobie iść. To jest dla mnie jak spacer tu.
Ale jeżeli chodzi o wyjazd do Liechtenstein, gdzie on chyba trwa trzy godziny, nie? Trzy godziny chyba od nas jakoś tak byśmy musieli jechać do Liechtenstein. I jeżeli mamy mieć taką pogodę, no to nie warto, nie? Odpuszczamy Liechtenstein, niestety. A chciałam się z wami przywitać z Liechtenstein. No, chciałam wam pokazać. Ale nic się nie martwcie, bo ja was zabiorę jeszcze w niejedno, niejedno piękne, piękniejsze miejsce niż to, w którym mieszkam. No i co? Postawiłam was tutaj, bo my teraz przygotowujemy <laughs> śniadanko. Śniadanko dla Polki w Niemczech i dla Brazylijczyka w Niemczech. Chociaż Pedro, jak ciebie teraz nazywać? Bo ja tak się zastanawiam, czy nazywać mojego Brazylijczyka dalej Brazylijczyk, czy może go nazywać brazylijsko-polski? Bo ty już w sumie masz dwa paszporty.
Mam dwa.
To ty już jesteś jak Polak. O ja cię.
No.
Mm. Ktoś mi w ogóle pisał pod ostatnim komentarzem, że Pedro e, ten, że fajny mężuś. No, ja też tak uważam. <laughs> Naprawdę, tyle co Pedro mi pomaga. I ja jestem bardzo wdzięczna za to, że Pedra poznałam. Mam nadzieję, że kiedyś wam opowiem tą historię, bo...
O, dziękuję.
Ale poczekaj, poczekaj Pedro, bo wiesz co? Yy, też padało takie pytania właśnie, jak się poznaliśmy, bo w sumie nie zrobiliśmy takiego filmiku, jak się poznaliśmy.
Chyba taki tyle raz gadał.
Nie, nie powiedzieliśmy.
No.
Nie było właśnie, u mnie na kanale nie ma takiego filmiku o tym, jak się poznaliśmy i o tej takiej e, naszej drodze, więc ja myślę, że taki filmik na pewno fajnie by było, gdybyśmy zrobili, wiesz?
No tak, to jest...
No i się podzielimy właśnie, jak się poznaliśmy, no bo to jest też w sumie ciekawe i takie niespodziewane, bo ani Pedro nie myślał, że spotka taką Polkę, ani Polka nie myślała, że spotka Brazylijczyka. <laughs> Nigdy nawet o tym nie myślałam.
Ale ciekawy był mój kolega, który spotykał żonę z autobusu.
Tak?
Tak.
Twój kolega?
Tak.
A jak to, jak to, jak to się stało? Spadło jej coś i podniósł?
Takie coś. <laughs> I takie coś takie dotykałem, nie wiem, e,
Złapał za rękę, tak? Prąd przeszedł i się okazało, że to są...
spotkał kobietę z, z autobus i się zakochał i
Mhm. No to ciekawa historia, naprawdę. I do tej pory są?
nie, już nie wiem, bo nie mam kontakt.
Nie masz kontaktu. Mhm.
Nawet nie, nie pamiętam, który z tym kolega był, ale historię zapamiętam, było, było ciekawe.
Mm. Ale historię zapamiętałeś. <laughs> Ciekawa była historia, właśnie. Ach, dobra. No widzicie, no to my robimy śniadanko. No i tak was postawiłam i się zagadałam, a śniadanka nie ma, jest pusty talerz.
No.
Jajecznicę zrobimy?
Jajecznicę zrobimy tak jak i zawsze na, na sobotę.
Zawsze. <laughs> Ja muszę wyszukać z lodówki moje
Pomidor.
<laughs> Pomidory. Moje pomidory.
A nie żyje na pomidor i na jaja.
I na jajku. <laughs> Na jajku i na pomidorach.
Zawsze, kiedy idę do sklepu, pierwsze jest e, pomidor i, i jajko.
Pomidor, jajka. Jajka. Tak, ale słuchajcie, ponoć zdrowo i jedno i drugie. Pomidor ma dużo potasu, więc wiecie.
No.
Więc e, na pewno jest warty, a jajko to nie muszę was zachęcać. Kiedyś mówiło jajko, że cholesterol podnosi, ale ponoć też to jest nieprawda, więc ja tam zjadam i jajka, i pomidory, a Pedro mięcho.
Ja lubię mięcho.
<laughs> No, po męsku.
I owoce też lubię.
Ja, ja też owoce lubię. O, dzisiaj to w ogóle bym zjadła papaję. Nie? Fajnie by było.
No. Jak miał możliwości, no to jadłem śniadanie takie dobre jajecznice.
Mhm.
Ehm, dużo taka węglina, taka włoska, taka cieniutka, takie świeże i owoce.
Mhm. I owoce, tak jest. Albo ten ser taki brazylijski, pamiętasz w tym słoiczku?
No, o, co tam w ogóle tam.
Mhm. Kiedyś nawet kupiłam sobie więcej tego sera i chciałam koniecznie zabrać do Polski, bo wtedy jeszcze w Polsce mieszkaliśmy, ale zostawiłam w tym, w lodówce twoj, u twojej siostry.
No i też
Bo jego siostra, moi kochani, to nie ma jednej lodówki. Ona miała chyba dwie albo trzy lodówki, więc ja zostawiałam w spiżarce w lodówce.
no, dwa albo trzy lodówkę, ale tak naprawdę dużo nie je. <laughs>
No nie, ale ona ma, ona lubi tak mieć zapasy poukładane, bardzo zorganizowana jest siostra Pedra.
No, tak jak ty, nie?
I no, tak sprząta.
Lubię cały czas sprzątać, tam musi być wszystko perfekcyjnie, e, czysto.
No. Tak. Mhm, to prawda.
I, i to jest taki...
I to jest tak właśnie u Pedra w rodzinie i Pedro taką też wziął, żeby się za bardzo nie różniła od rodziny.
No, <laughs> to prawda.
No. Ale co jeszcze chciałam powiedzieć, że Pedra siostra właśnie miała tą, ten ser nasz miała schowany w tej drugiej lodówce. I jak wyjeżdżaliśmy, to zapomniałam zabrać, szkoda.
No.
Tak żałowałam, bo autentycznie gdybym mogła kupić tu w Brazylii, w Brazylii, Boże, tu w Bra- Jezu, Pedro może będzie mieszkać w Brazylii.
Może na, może na kiedyś wrócimy i bo będziemy szukać tam serek i, i zabramy z powrotem.
<laughs> Tu w Niemczech.
<laughs>
Nie o tym, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że chciała, chciałabym mieć taką możliwość, że kupić ten ser tu w Niemczech, no, w sklepie jakimś brazylijskim. Ale ja nie wiem, czy mają, bo w tym portugalskim tego sera nie było, bo ja szukałam.
Nie, no tak, nie mają, to jest, są dużo rzeczy, które też ja lubię, które nie mają tutaj, ale było fajnie, jakie miał, na pewno.
No, ja szukałam. Ach. Moi kochani, ja wam muszę powiedzieć to, podzielić się z wami. Moja dusza jest już gdzie indziej. <laughs> Leży na plaży, no moja dusza, naprawdę. Ja nie wiem, czemu ja to mam, ale słuchajcie, autentycznie ja w środku czuję, że ja jestem na plaży. Nie wiem dlaczego.
Ale moja dusza zawsze leżała na plaży. <laughs>
To żeś mnie przyciągnął.
No tak, na pewno.
Przyciągnął mnie do tej plaży.
No, na pewno. <laughs>
Mm. No. Dobra, koniec tych głupot. Zamykamy temat. Zamykamy. Eee, kończymy z nagrywaniem teraz, a potem zobaczymy, cóż z tą maszynką się robi, bo sama jestem ciekawa bardzo. No i jeszcze wiecie, jeszcze się odezwę, odezwę. A wiecie, gdzie jest moja kicia? Kto wie? Palec do budki. Palec do budki, bo za minutkę zamykamy budkę. Kicia jest na dworzu, zobaczcie. Kiciula, co ty tam robisz? Muszę wam powiedzieć, że pachnie drewnem palonym z komina. Ale nie dużo. Nie jest to jakiś taki przytłaczający zapach, tylko trochę. Kiciu. Kicia generalnie teraz, ostatnio jak wychodzi tutaj na tarasik, właśnie, dobrze powiedziałam, na tarasik, to raz tylko poszła, jak my poszliśmy na dół, to z nami się tam wybrała, ale ogólnie to, to się nigdzie nie wybiera. Tylko właśnie siedzi tutaj na tarasiku. Ojej. Dzisiaj, moi kochani, to już jest w ogóle, powiedziałabym, wiosennie. Ciepło. Tutaj <laughs> oczywiście. Tutaj jest ciepło. A... Ale widzicie, postanowiliśmy, że jednak nie jedziemy do Liechtenstein, chociaż bardzo, bardzo bym chciała. Nawet dostałam taką informację tutaj od mojego sąsiada, że najlepiej do Liechtenstein pojechać piętnastego sierpnia, bo w Liechtenstein to jest takie narodowe święto i w tym dniu jest dużo właśnie pokazów sztucznych ogni. No i taki to jest dzień oczywiście wolny od pracy. Nie wiem, czy w Polsce też jest dzień piętnastego sierpnia, chyba też jest wolnym dniem od pracy. Bo to jest święto generalnie połączone właśnie ze świętem religi- religijnym, czyli wniebowstąpienie, oraz ze świętem właśnie narodowym. I dlatego też właśnie jest tam wolny, ale tak hucznie obchodzony, właśnie fajerwerki i tak dalej. No więc y, dzisiaj było tak byle jak, więc sobie pomyślałam, faktycznie ma rację sąsiad i trzeba pojechać innego dnia. To jest mm, chyba najlepsza opcja. A Kiciula tutaj na schodach siedzi, zobaczcie. <laughs> W ogóle się nie rusza. Piękny, piękny dzień. I teraz zaczynam żałować, bo się przyjaśniło, jest fajnie i być może właśnie w tym Liechtenstein byłoby też pięknie.
Szkoda. Nie wiem, chyba że jeszcze jutro byśmy się zdecydowali. Zobaczymy. Zobaczcie, jak pięknie w ogóle te góry wyglądają teraz tam z tyłu. Cudownie. Paulo, ja widziałam twoją maszynkę, już pokazywałam.
No, to jest sprzęt geodezyjny, to będę musiał obliczać kąty, będę musiał obliczyć górę i zrobić wtedy z tego prezentację. Będą dwie grupki i będą takie dwie maszynki i każda grupka będzie miała jedną taką.
A powiedz mi, a którą górę będziesz, e, będziesz robił? Którą?
E, górę tam obok mojej szkoły, Weinberg.
A, Weinberg, będziesz tą, tą górę będziesz obliczał. A po co wziąłeś ją do domu, tą maszynkę?
Pan mi dał, żebym zobaczył, jak działa.
A, czyli masz zobaczyć. A na kiedy masz ją przynieść?
Nie wiem.
<laughs> Nie powiedział?
Nie powiedział.
A, tylko tobie dał.
Tylko mi dał. No, i powiedział, że jak się zepsuje, to jest ubezpieczenie na nim.
O, no to dobrze. <laughs> O Jezu, a co on myśli, że ty ją zepsujesz? <laughs>
Nie wiem.
No dobra. Dobra, no to będziemy mie- będziesz mierzył. Aż jestem ciekawa tym pomiaru.
No zobaczę, nie wiem nawet jak działa.
Może zobaczymy, nie? Dzisiaj zobaczymy, może sprawdzimy, jak to działa.
No, będziemy musieli zobaczyć.
No właśnie. I to by było na tyle z dzisiejszego filmiku, ale zanim się pożegnam, to jeszcze Wam pokażę, cóż tutaj znowu Kicia robi. Także tak jak zaczął się filmik, tak się też skończy. A Kicia znowu je. Zobaczcie, teraz tak na stojąco. O, to są jej ulubione. Ulubione. Ja, takie snaki, nie? Jak to się nazywa, Kasiula?
Kubeczki.
No, takie właśnie. Tak ona lubi ciumciać. Tu się trzyma łapką Kasi i wszystko zjada.
No chyba wszystko.
No. O, <laughs> się wystraszyła. Moi kochani, i teraz już mówię wam goodbye. Auf Wiedersehen. Tschüss. Papa. Do jutra. I nie ma już Polki.